Za mną napis Stargard. W nocy wieczorem pięknie oświetlony napis. We wczorajszym filmie Wam pokazałam. No i cóż, idę na zakupy przez ogród różany. Tędy mam blisko. No i jak ominąć ten ogród? No nie da się. Jeszcze póki te róże są. Ale i w ogóle no to jest park, tak więc warto tu na chwilę przysiąść. Idę pod te swoje różyczki, które jeszcze są. Wzięłam sweterek, bo wydawało mi się, że wiatr jest taki, a to całkiem przyjemnie. No, te różyczki po raz drugi zakwitają. Tam też widzę. Taki spacerek ze mną macie. Tam u góry też widzę. Zakwitła na nowo czerwona różyczka. O, tu jest takie słońce, to tu nie bardzo. Tutaj w cieniu można posiedzieć, ale ja idę. Wiecie gdzie? Idę tam do tych różyczek, które jeszcze zostały. Spokojnie dzisiaj w parku. Tam na placu zabaw trochę jest dzieci. Ale tak, ale już nie są takie, jak były poprzednio, co wam pokazywałam. Już są takie, no wiadomo, kończą swój żywot. Ale jeszcze można oczy pocieszyć. Ładnie. Wśród tych różyczek. Te żółte się długo trzymają. Na pewno po raz drugi kwitną. Świeże pąki wypuszczają jeszcze. Będą kwitły. No, ile mają tych pąków.
Będą kwitły do późnej jesieni. Tutaj pąki. Pięknie, pięknie. Te żółte będą kwitły przez długi czas jeszcze. Tu widzę, są jeszcze w tym kąciku i tu po drodze. Chociaż te pojedyncze też właśnie puszczają jeszcze drugi raz. Tutaj pełno właśnie tych pąków. Będę przychodzić na spacerek. Jesień tuż, tuż, zobaczcie. Żołędzie. Już tam u góry troszeczkę zmieniają kolor na rdzawy. No, kto wie, czy jesień nie zawita szybciej, <laughs> jak już tak drzewa wyglądają. Niektóre oczywiście kasztanowce. Jest to Park Jagielloński. Później skręca w Park Popiela, ale to pójdziemy innym razem, chociaż już niejednokrotnie z wami chodziłam, pokazywałam taki poziom rzeki Iny. No i tak jak mówiłam, kasztany już po prostu zmieniają liście swoją barwę na rdzawą. No, pięknie to wygląda. Kończy się jedna pora roku, zaczyna się druga pomału. No, będzie bardzo ładnie, jak te wszystkie będą w takim rdzawym kolorze. Teraz idę do sklepu. Cośkolwiek muszę kupić, jakieś zakupy zrobić, tak więc idziemy. Przechodzę koło kolegiaty, więc aż się prosi, żeby ją nagrać.
Pomnik historii. Teraz przechodzę przez rynek staromiejski. Tutaj mamy delikatesy, ale chyba pójdę do Netto. Z drugiej strony przy galerii, w zasadzie w galerii jest Netto. Gołębie wypoczywają. Proszę. Nie boją się ludzi. Tak, są karmione, także nie podchodzę bliżej, żeby je nie spłoszyć. Niech sobie wypoczywają. No cóż, idziemy do sklepu Netto. Teraz są wycieczki, słyszę język niemiecki, a tu taka mgiełka na upalne dni. Takie ładne sukienki, ale to takie małe rozmiary. Tu jest taki sklep właśnie z małymi rozmiarami. Jaki mural. Ryszard Manna, 1933-1997. Artysta stargardzki właśnie. I tak ujęty jest jego wygląd. A my sobie tutaj pójdziemy. Takie trochę lekkie zacisze. Ładny widok z tej strony. Kolegiata pięknie się prezentuje.
Uwielbiam kwiaty, więc zawsze jak przechodzę, to muszę je nagrać. W oddali kościół pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela. Piękne zabytki w Stargardzie. Nie na darmo mówi się, że Stargard to klejnot Pomorza Zachodniego. Bogaty w zabytki gotyku. Chwilę odsapnę i pójdę. Tu już mam niedaleko, blisko. Zakupy zrobione. W domu pokażę, co kupiłam. Tu nie będę się rozkładać przecież. Ale tak jak mówię, to są takie spożywcze zakupy codziennej potrzeby. Moje dzisiejsze zakupy z Netto. Banany, dwa serki Almette z ziołami, jeden z ziołami, a drugi śmietankowy. Twaróg wiejski tłusty, no lubię tłusty, nie lubię takiego chudego, bo jest taki nie za ciekawy. Musztarda, ziemniaki, 6, 2, 3, 4, 6 grahamek bułek, ser salami w plastrach, szynka z fileta i dwie szynki od szwagra. I za to wszystko zapłaciłam 73 zł 27 groszy. No w Netto jest taniej, zdecydowanie taniej. Tutaj w sklepie kupujemy szynkę od szwagra. Była parę razy kupiona, to jest 8 zł, a tam jest 6 zł, 2 zł jest. No to jest różnica. No ale tak to jest właśnie, jak się chce coś szybciej, no to nieraz trzeba i zapłacić więcej. Tak więc zakupy zrobione i spacer zaliczony. Zaraz sobie zrobię kawę i wypiję w ogrodzie. Pójdę troszeczkę sobie posiedzę. Taką zrobię chwilę relaksu. Dzisiaj piękna pogoda. Słoneczko zagląda mi tu do okna. Super. Słoneczne mieszkanie. Ja poprzednie też miałam słoneczne z jednej strony i z drugiej po południu. I tutaj też, tu od ulicy to tak łagodniej, że tak powiem, ale tutaj od podwórka to słoneczne bardzo.
Teraz zaparzam kawę i idziemy do ogrodu. No i przyszłam do ogrodu odetchnąć świeżym powietrzem pod zielonym parasolem. Sama przyjemność z kawą.